Witam wszystkich na kolejnych wspaniałościach z nieba. Ostatnio było o zdrowiu, no to dzisiaj musi być o pieniądzach. Zdrowie i pieniądze to są dwie sfery życia szczególnie ważne dla nas i zajmujące dużo naszych myśli i dużo naszego czasu. Przeczytam dziś dalszą część trzeciego rozdziału przypowieści Salomona od dziewiątego wersetu. Czcij Pana darami swego mienia, najlepszą cząstką wszystkich swoich dochodów. Wówczas twoje spichrze będą wypełnione, a twoje tłocznie opływać będą w moszcz. Nie odrzucaj, mój synu, pouczenia Pana i nie obrzydzaj sobie jego przestróg, bo kogo Pan kocha, tego karci, jak ojciec swego ukochanego syna. Szczęśliwy człowiek, który posiadł mądrość, który nabył zdolności myślenia, bo mądrość niesie korzyść większą niż srebro, a jej zdobycie przewyższa wartość złota. Jest cenniejsza od najdroższych pereł i nie dorówna jej nic z twoich skarbów. W prawej ręce dzierży długie życie, w lewej zaś bogactwo i chwałę. Jej drogi są drogami rozkoszy, a wszystkie jej ścieżki niosą pokój. Jest drzewem życia dla swych miłośników. Kto się jej trzyma, dostępuje szczęścia. Ten fragment zaczyna się od takiego wezwania, żeby uczcić swojego Boga darami ze swojego mienia i najlepszą cząstką wszystkich swoich dochodów. Biblia od samego początku mówi o pewnej Bożej zasadzie dziesięciny. Otóż dziesiątą część z wszystkich swoich dochodów pobożni ludzie zawsze przekazywali na Boże cele. Kiedyś w czasach Izraela, w czasach starotestamentowych, pobożni Izraelici przynosili tą dziesięcinę do, do swojego kapłana, do świątyni i z tej dziesięciny miała być finansowana działalność świątyni, pensje kapłanów i tak dalej. W Nowym Przymierzu również obowiązuje ta zasada dziesięciny ze, z, z wszystkich naszych dochodów, natomiast te pieniądze przynosimy do zboru i z tych pieniędzy jest opłacane funkcjonowanie zboru, pensja pastorów, pensja ludzi, którzy usługują w kościele. Więc zasada obowiązuje ta sama.
I tutaj czytamy, że to ma być najlepsza cząstka wszystkich naszych dochodów. Czyli w moim przekonaniu jest to po otrzymaniu tych dochodów, po otrzymaniu pensji, czy zależy jak kto, jakie kto ma dochody, jak się nazywają te dochody, czy to jest jakaś stała pensja, czy to są jakieś inne dochody. W każdym bądź razie po ich otrzymaniu to jest pierwsza rzecz, którą robimy z naszymi pieniędzmi, tak? A więc pierwszą rzeczą, którą ja robię po otrzymaniu moich dochodów, jest przekazanie dziesiątej części do zboru, tak? Do tego spichlerza. I faktycznie doświadczam tego, że moje spichlerze zawsze są wypełnione i nigdy mi niczego nie brakuje. I ciekawa rzecz, bo kiedy mówimy o pieniądzach, to bardzo często u niektórych natychmiast pojawia się taka reakcja, jakaś niechęć, prawda? Że ach, znów ktoś będzie chciał ode mnie wyciągnąć z kieszeni ciężko zarobione pieniądze. I dokładnie z taką samą reakcją tutaj się spotykamy. Salomon pisze: nie odrzucaj, mój synu, pouczenia Pana i nie obrzydzaj sobie jego przestróg. Tak? Czyli <laughs> Salomon dobrze wie, że mowa o pieniądzach i o płaceniu jakiejś dziesięciny czy jakiejś cząstki dla, e, na potrzeby Kościoła może u niektórych wywołać już jakieś oburzenie, obrzydzenie. Ja, prawdę mówiąc, dziwię się takiej reakcji, ponieważ e, jesteśmy w stanie zwykle wydać nawet duże kwoty na na przykład jakieś swoje hobby, na coś, czym się interesujemy, na jakieś nasze pasje. Zwłaszcza mężczyźni potrafią na przykład kupić sobie auto terenowe, ponieważ ich pasją jest off-road, prawda? I, i potrafią, niektórzy potrafią zbierać przez długi czas pieniądze, żeby wyjechać na jakąś upragnioną wycieczkę, żeby zwiedzić jakieś obce kraje albo wybrać się gdzieś w jakieś wysokie góry. I potrafi, potrafimy sobie nieraz bardzo się ograniczać i, i, i odejmować sobie od ust, żeby uzbierać na coś, co w naszym przekonaniu jest bardzo cenne. I ja się dziwię, że ludzie, którzy faktycznie potrafią dużo pieniędzy poświęcać na swoje zainteresowania, na swoje hobby, jednocześnie ci ludzie skąpią pieniędzy na Boże cele. Niestety tym samym pokazują, że Bóg nie jest dla nich ważny w ogóle. Albo zajmuje gdzieś jakieś odległe miejsce, ponieważ na wszystko gotowi są dać pieniądze, ale nie na Boże cele, nie do Bożego Kościoła. Natychmiast włącza w nich się jakieś takie oburzenie, że ktoś chce mi wyciągnąć moje pieniądze.
To oczywiście jest niesłuszne oburzenie, ponieważ ja jestem przekonany, że wszystkie moje dochody są od Boga. Całe sto procent moich dochodów, pieniędzy, które co miesiąc na moje konto wpływają, pochodzi od Boga i gdyby nie On, gdyby nie Jego decyzja, to żadne pieniądze nie wpłynęłyby na moje konto, bez względu na to, ile bym pracował i ile bym wysiłków włożył w zarabianie tych pieniędzy. Więc jestem przekonany, że wszystkie moje dochody mają źródło w Bogu, a On jedynie y, chce dla siebie na swoje, na cele swojego kościoła dziesięć procent. Uważam, że to nie są wygórowane oczekiwania i żądania y, i te dziesięć procent y, mogę spokojnie, ze spokojnym sercem y, oddać na, na rzecz Kościoła. Poza tym dla mnie naprawdę Kościół jest czymś niezwykle cennym. To, że mogę być częścią lokalnego zboru i mogę współfinansować lokalny zbór, jest dla mnie niezwykle cenną sprawą. Ja bardzo sobie cenię swój Kościół. Jestem szczęśliwy, że mogę być w tak dobrym miejscu i nie jest to dla mnie żadnym wysiłkiem ani żadnym jakimś wyrzeczeniem, żeby współfinansować to miejsce. I dziwię się tak naprawdę ludziom, którzy bardzo wiele wysiłku wkładają w to, żeby udowodnić wszem i wobec, że nie ma czegoś takiego jak dziesięcina, że nas to nie obowiązuje. Tak naprawdę pokazują tylko, że dla nich Bóg i Jego sprawy nie mają żadnego znaczenia, żadnej wartości, ponieważ nawet złamanej złotówki nie są w stanie wyasygnować na sprawy Kościoła. Tutaj Salomon pisze, że szczęśliwy jest człowiek, który posiadł taką mądrość, który nabył zdolność myślenia i że to jest cenniejsze niż wszelkie skarby, niż złoto, srebro i perły. I że tak naprawdę człowiek, który rozumie, że Bóg jest na pierwszym miejscu, że On jest najcenniejszy w moim życiu, że wszystkie pieniądze mam od Niego, że On chciałby na swoje cele jedynie dziesięć procent z tego, co mi daje, a dla mnie te cele są naprawdę ważne. Dla mnie Chrystus jest głową Kościoła, to znaczy, że Kościół jest ciałem Chrystusa, więc dlaczego miałbym skąpić na Chrystusa? Skoro On całe swoje życie ofiarował za mnie, to dlaczego ja miałbym skąpić moje złotówki na, na Jego cele? Jest to dla mnie zupełnie niezrozumiałe i absurdalne.
Pan Bóg obiecuje, że kiedy my będziemy mieli właściwe myślenie, właściwe podejście do tych spraw, to On zabezpieczy nasz byt. To On zatroszczy się, żeby w naszych spichrzach nie brakowało nigdy żywności, żeby nam niczego nie brakowało z tego, co potrzebne do życia. I ja, prawdę mówiąc, od momentu swojego nawrócenia e, faktycznie nigdy nie, doświ- nie doświadczyłem, żeby mi brakło. Czasami trzeba było zacisnąć pasa, ale nigdy, przenigdy nie zabrakło. Nie było ani jednego momentu w życiu moim i mojej rodziny, w którym głodowalibyśmy, w którym nie mielibyśmy co do gara włożyć. A najczęściej e, po prostu niczego nam nie brakuje. Mogę spokojnie powiedzieć z czystym sercem, że niczego nam nie brakuje. I zawdzięczam to właśnie e, tej zasadzie, którą od samego początku stosuję w swoim życiu, że wszystkie dochody mam od Boga, a chcę Go uczcić właśnie tymi pierwocinami z tych moich dochodów, tą najlepszą cząstką. Dlaczego ona jest najlepsza? Ponieważ ludzie, którzy nie rozumieją tej zasady, myślą w taki sposób. Najpierw muszę opłacić opłaty, potem muszę opłacić raty kredytów, no potem muszę coś zostawić sobie na, na wyżywienie, na, na zaspokojenie potrzeb i z tego, co mi zostanie, ewentualnie coś odprowadzę do kościoła. Ale to jest wtedy najsłabsza część twoich dochodów. Ta ostatnia część. Ta, którą z łaski tak jak ochłap rzucisz Panu Bogu i myślisz, że On, że podoba mu się takie zachowanie, taka postawa. Natomiast jeśli dasz mu to, co pierwsze, to, co najlepsze, to wtedy nie dość, że uczcisz swojego Boga, to jeszcze pokażesz mu, że ufasz w Jego zaopatrzenie, że ufasz, że nie zabraknie ci, ponieważ postawiłeś sprawy Królestwa Bożego na pierwszym miejscu. Taka lekcja płynie dzisiaj z Księgi Przypowieści Salomona. Z tym was zostawiam. Niech każdy w swoim sercu przemyśli te sprawy i podejmie właściwe decyzje. Zostańcie z Bogiem, kochani.